All these things bottled up, I needed to say to you. Tried, but I never knew how.
Witajcie w kolejnym parcie naszego super ekstra parkura, jest ze mną Somanek.
I nie toperze.
Tak. I skaczemy dalej. Oczywiście będziemy lamić, bo dlaczego nie? Ale znaczy ja.
Czekaj.
Fuck.
Dobra.
Hop. Hop. Czemu on mi dwa razy skacze czasami?
Kurwa. Bo przytrzymujesz spację.
No, ale puszczam ją.
Nie puszczasz.
Spuszczam ją.
Przed ziemią nie puszczasz na pewno. Bo by ci nie skakał dwa razy.
Kurde. Oczywiście super mega lamienie. Powiedz coś ciekawego, Soman.
E, tak, e, skaczemy e, na blokach. E, ze złota, chyba ze złota.
No.
Nie rozróżniam bloków na tym teksturpaku, defaulcie i w ogóle. <laughs> Musiał. Przestań. Nie tepaj się. Nie tepaj się. Won.
Dobra, sorry, sorry, już nie będę!
No od początku idź.
Nie, please. Ja to przejdę, patrz.
Ale po co masz to przechodzić, skoro... Fuck. <laughs> Ale żeś to przeszedł.
Ja tu przeszedłem.
Mhm.
No dobra, skaczemy dalej.
Checkpoint może?
Nie ma nocy, nie chce mi się.
Zrób noc.
Nie chce mi się.
Zrób noc.
Jezu.
Jest noc. No chodź, jest noc.
No kurde.
Dobra.
Kurde. E. Okej.
Kurwa. No brawo. I teraz nie wyjdziemy, nie? Dobra, zniszczę to.
Nie, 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 nie. A dobra, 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 bo to i tak...
Czemu?
O, sorry, niepotrzebne.
Ała.
Co?
Nie bij mnie.
Kurczę. Nie!
Co znowuż?
Nie. es em esy mi przychodzą.
Kurczę.
Nie mogę tego skoku jednego przeskoczyć. O, mam, dobra.
Wow.
Jestem, dobra.
Nie w tą stronę, tą.
Wiem. Kurde.
Dobra, teraz. O kurde.
Fuck.
No nie! Jak ja skakałem, to ty mogłeś nie skakać.
No to następnym razem to. <laughs>
To, to zapamiętasz już teraz, tak?
No tak. <laughs> Tak będzie, oczywiście.
Oczywiście, jeżeli tam dojdziemy. Ale dlaczego by, byśmy mieli nie dojść? No powiedz.
A czemu nie? Ja już, ja już prawie jestem, tepaj się. Bo tego skoku nienawidzę, szczerze. No dobra, już jesteśmy.
Dobra.
Ja skaczę.
Teraz ja? O, dzięki, dobra. Tepaj.
<laughs>
Jesteś! Gdzie to jest, dobra.
No.
No nie!
Kurde, tu jest tak trochę trudno skoczyć.
Bo to jest to nad głową, to gówno.
Jak... Hmm. A może czekaj, czekaj. No kurde. Skocz tam. I patrz, ja, ja cię popchnę.
No. Okej. Trzy, dwa... Trzy, dwa, jeden. O fuck. No, je, ile jeszcze tych es em esów?
No dawaj. No.
Za późno. Czekaj, bo ja nie widzę gdzie... O! Dobra. Tepnij.
My przechodzimy tutaj tak. Tak dobrze.
Dobra. Tak wiem, brzydki basen. Basen parkour. Yy,
Kurczę. Po co zmieniłeś? Aha.
bo jest yy, checkpoint. No dawaj. No.
Kur...
Dobra. Pięknie już nam idzie tu. Ale ładnie woda wygląda na tym twoim T X T.
Ale dzięki.
Packu. Kiedyś próbowałem taką osiągnąć, ale jest... nie potrafiłem.
No teraz jest to ten, to fajne rozmieszczanie teksturek, więc możesz sobie nawet wziąć do jakiegoś innego teksturpaka tą wodę.
No nie, ja nie potrafiłem. Bo wiem, że taką miałeś chyba już kiedyś.
No miałem, miałem. Na tym takim haku.
To jest hak.
Ty grasz na haku?
No. A nie!
Okej. Ty grasz na Faithfulu.
Myślałem... Tak, ale hak też jest, nie? Było, kiedyś się...
Haku.
Kiedyś się nazywało Hack Venom Hardcore. A teraz gram na tym twoim... Wiesz.
Hack Venom Hardcore to było od Adzia.
No. I tam było... Pamiętam, że coś było takiego, co mnie wkurzało. Gram teraz na tym twoim haku.
Nie grasz na Faithful, czy tylko na tym haku?
<clears throat> Wczoraj, wcześniej grałem na tym e, Faithfulu, a teraz gram na haku. Kurde.
Kurde! A teraz zwaliłem. To strasznie. Sorry.
Poniósł mnie.
Melanż.
Tak? Dzięki.
Spoko.
Kurwa, teraz nie dzięki.
<laughs> Spoko. Ej, topisz się, ej.
No, noc jest.
Tepaj się, ej.
No. <gasps> Zepsuła się woda. Halo, nie słuchajcie. Dobra. Halo.
Hal.
O, fuck, fuck, czekaj, nie. Dobra.
Spokojnie, jestem proparkierem, tutaj jest checkpoint. Teraz nie będzie tepania się. Kurde! O, dobrze. Dobra. Chwilkę, muszę pieska wypuścić z pokoiku.
No ej! O! Wskoczyłem, już chciałem się tepać.
Dobra. Jestem.
Półtora serduszka.
Pół serca. Pół serca. Lol the fuck?
No bo wiesz...
Pięć serduszek mi przybyło w ten, w jedną sekundę.
Aha.
Zobaczysz to. Chociaż może mi się przewidziało, ale wątpię. No tutaj jak spadniesz, zobacz.
O kurde. O kurde.
E, już nie.
A, spróbuję to przejść.
No, jak spróbujesz i spadniesz, to będzie troszkę źle, jak będziesz chciał się tepnąć. Jeśli ja też spadnę. No, ja spadłem.
O fuck, ja też!
No to od checkpointa.
Fuck.
Eee, czy mi się zdaje, czy to nie jest... A nie, dobrze. Tędy. Pyp, popychaj mnie. No, ale nie! No teraz ty mnie.
No a jak?
No, z dołu.
To wychodzi na nic.
No tak.
<laughs> Super. Dobra, tepniesz się.
Zrobiłeś.
Tepnij się po prostu, wiesz.
Ale mieliśmy tak dużo już zrobione. To bez sensu.
Ej!
Jak ty? Doomed to fall by Somanek?
No walnąłeś mnie. <laughs> No nie!
Weź, może ty lepiej nie przechodź i daj mi wszystko przejść.
Może nie.
A może tak. Dwa serca. I tak nie skoczyłeś.
Wiem. O, o, już chciałem się tepać.
Kto leci? Brawko.
Dziękuję.
Takiego łatwego skoku nie przeskoczyć, to wiesz, to, to żal. Żalunsub.
U mnie klawiaturę teraz pewnie słychać.
Fuck!
Tepaj.
A nie spadłeś nigdzie?
Nie.
Ale jesteś daleko dalej niż, niż ja byłem. Dobra. Widziałeś ten sprint?
Nie, bo spadałem.
To zobaczysz u mnie.
Mhm.
Jak mi nice wyszło. O nie, nienawidzę, nie.
O, dziewięćdziesiąt. sto osiemdziesiąt. Ej, dwa serca!
<laughs> Odejdź. Tam, na tamten klocek.
No. No, dałeś radę.
Ale spadłem. No to nie jest jakiś większy problem niby. Niby.
Dobra, jestem.
Ja się nie tepam, nigdy się nie będę tepał do ciebie. No dobra, tepam się jak spadam. Kilaura, lol.
Czemu?
<laughs>
Lol.
Ile masz serc?
Wszystkie. Prawie. Oprócz trzech. Koniec mapy!
Już?
No.
To było łatwe.
No, dziękuję za przejście parkoura, czy za maskę,
Daj mi T N T i pochodnie. A masz pochodnie do odpalenia tego?
No dałem. O.
Dobra, chodź może na górę tym wypłyniemy. Ty jesteś głupi. Jesteś głupi.
Czemu?
Kurde.
Ej! Fuck!
Przeżyłem!
Ja też.
Dobra. To może zakończymy, co? Bo nie widzę jakiegoś większego sensu w takim rozwalaniu mapki teraz.
E, zaraz. E, zaraz, musimy jeszcze zrobić dróżkę. Z całego... Robimy teraz coś kreatywnego z tego T N T, które mamy. To jest bardzo...
Ja robię coś bardzo kreatywnego.
Widzę.
To jest kreatywne w ciul. Nie podpalaj mi tego.
O, dobry pomysł.
<laughs> Nie, nie. Debil, debil. No idiota, no.
Dasz radę, dasz radę!
Oczywiście, że dam.
O! Nie wybucha dalej. Lol, żal, unsub.
No i, no i dobrze.
Unsub, frajerze.
Pam, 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 pam. No ile jeszcze? Ten spad był długi. Który to jest poziom?
No, nie wydawał się.
Ała. Ała, jak to? Który to był poziom? To był poziom sto trzynasty. Widzę stąd całą mapkę. I tutaj zaczynaliśmy nasz parkour.
Czyli przy końcu.
Nie, tak, tak, to blisko końca.
No.
Dobra, odpalam to T N T i skaczę do ciebie. Odpaliło się. Hop. Chyba nie przeżyję.
Eee.
Ała.
Czy ja zbieram sobie jedzenie, bo muszę się najeść.
Grubas. Dobra.
Soman. <laughs> Dobra. No ja już jestem tutaj gotowy. Soman.
Co?
Żegnamy się.
Poczekaj.
Kurde. A.
Dobra, o fuck.
Dobra.
Nie to.
Logout. Logout.
Nie.
Logout.
Dobra, koniec, żegnaj się.
Logout. To chodź może, co? Może staniemy gdzieś sobie w jakimś ładnym.
No to może wiesz. Eee, T P są.
Ogólnie mapka, jakbyśmy tak nie cheatowali, to by była spoko. To znaczy, w sensie nie spoko, tylko no, byłaby bardzo trudna.
Wie. Tak, dobra, koniec.
Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
No bo tak.
To dobrze, to żegnam się sam. No to do usłyszenia, do zobaczenia, do...
Tak. Do na razie, cześć.
Do... No, nie, raczej do usłyszenia, nie do zobaczenia.
No, do usłyszenia, na razie, no i cześć.
In a few weeks, I will get time to realize it's right there.